Po którego Jarl posłał.
Cześć, witam wszystkich bardzo gorąco z tej strony Schabu. Dzisiaj widzimy się w kolejnym odcinku z gry Wiedźmin 3 Dziki Gon, edycja kompletna wersji 4.04 ze wszystkimi dodatkami. Moi drodzy, jak dobrze pamiętacie, no to ostatnio żeśmy porozmawiali z tym gościem, który nam powiedział, że wszyscy z Undvik nie żyją, bo szukamy sobie syna Kracha.
Przecież zabił jeńca.
Rozmawiajmy dalej.
Szukam ludzi z Undvik.
Jawor jest z wyspy, a ja pływałem tam kiedyś bez przerwy. Mógłbym ci wyrysować linię brzegową z pamięci. Piękna trasa, gdyby nie te chędożone syreny.
Mnie się pytaj, mnie albo Aksela Antordaroch, tam siedzi. Co ktoś z Ard Skellig może wiedzieć o Undvik?
Inaczej gadałeś, kiedy Hjalmar załogę zbierał. Już ci przeszła miłość do rodu an Craite, co?
No dobra.
Jawor jest miejscowy, a ty znasz tę wodę. Dlaczego nie popłynęliście z Hjalmarem?
Bo na taką wyprawę trzeba porządnego wodza, a nie młokosa, co tylko myśli, gdzie podłożyć głowę, żeby zarobić guza. Ja kiedyś...
Ty to byś tylko siedział na życi i kręcił nosem, zerikańska księżniczko. Dzielny chłop się trafił, trzeba brać. Gdyby mi te morskie kurwy nóg nie poszarpały, sam bym popłynął z Hjalmarem zamiast dzielić stół z taką zrzędą jak ty.
Ty to byś z każdym wypłynął, kto by cię do załogi wziął, nawet i z krachową córką.
Te syreny, o których mówiłeś. Dużo ich jest na Undvik?
Strasznie dużo. Więcej niż na innych wyspach.
A gdzie tam?
Na jednym połowie opadły mnie i Larsa. Zanim zdążyłem je odgonić, jego wciągnąłem w wodę, a mnie tak poszarpały, że...
Jak niby odganiacie syreny?
Od razu poznać, żeś nie wyspiarz. Rogiem Hornwala wystarczy zadąć, a spieprzają, aż fale idą.
Chcę się dostać na Undvik.
Następnemu się przygód zachciało. No to słuchaj uważnie, jeśli nie chcesz skończyć na dnie. Wyjdź z portu i płyń na południowy zachód. Uważaj na skały wystające z wody, będziesz się musiał między nimi nieźle nahalsować. Część z nich jest tuż pod powierzchnią, więc nie zaryj dnem. Jak ci podziurawią kadłub, to po tobie. Kilka minut w lodowatej wodzie i jesteś trup. Ja kiedyś...
Do rzeczy.
Jak chcesz. Uważaj na prądy. Mogą cię znieść z kursu i rzucić na skały. Jak ci się poszczęści, dotrzesz do plaży, na której miał wylądować Hjalmar.
<clears throat> No to jakieś informacje mamy, żeby sobie tam dojść.
Miło się rozmawia, ale mnie już czas. Bywajcie.
Pomyślnych wiatrów!
Szalony? Gówno, prawda. Tej nocy go w tawernie widziano schlanego jak prosie.
No dobra.
No to my, a my tam w ogóle nie mamy znacznika na tych wyspach Undvik? Gdzie to jest? Tu, no i znaczniczek tu jest. Dobra, czyli my tak na dobrą sprawę ciśniemy do znacznika i już idziemy tam na te Undvik, idziemy zobaczyć, co tam u Hjalmara, czy chłop żyje, czy nie żyje, czy co tam z nim się dzieje. Ja chyba gdzieś źle popierdzieliłem, czekajcie. Chyba, żem się ciupnął źle. No, tak myślałem właśnie. <clears throat> No i lecimy na ten Undvik zobaczyć. Kurde, coś nie mogę dobrze tego ustawić. Wydaje mi się, że <clears throat> albo ta gra wygląda do dupy, albo gdzieś tam jakieś te ścinki są, a było dobrze. Nie wiem, co ja pokićkałem tutaj w tych ustawieniach, ale niestety. Żeby z powrotem przerzucać na laptopa, nie mam, kurwa, już tam miejsca na tym laptopie. To tu te syrenki by. To ta miejscówka. Się klepaliśmy. Dobra, to lecimy, gdzie jest plot? Lecimy na Undvik. Plotka się zagubiła, no patrzcie. Ileż można gwizdać. O, znalazła się. Chodź, maleńka. Musimy znaleźć Hjalmara, bo pojechał. Popłynął bardziej, nie pojechał. O Jezus. Jak ja mam na to wjechać płotką? Ona kurwa się boi. Lęk wysoko. O! I kurde, kurwa, kurwa, kurwa. No i dobra, no. Kto tak obstawia, że tak będzie, niech pierwszy rzuci kamieniem, kurwa. Jak zwykle się pierdzieli. O! Szukamy się, nie wiem po co. Ale dobra, zobaczcie, wyszło. Jakieś dzikie, kurwa, te wejścia. Ale my tu byli, przecież ja tu po coś byłem, chyba w tej kuźni legendarnej. Jak dobrze pamiętam, jak jeszcze pamiętacie tam <clears throat> we Wrońcach Barona, tam ta elfka, czy ktoś tam. To tutaj żeśmy byli właśnie. Daję. <clears throat> Ukryty skarb. Od razu znaczniczek jest. Skarb. Przecież gdzie, no gdzie? Ja głupio pytam. Bo idziemy, dobra, jest znacznik, zrobimy. Tym bardziej, że na lądzie takim, no powiedzmy.
<clears throat> Płyń, Wiesiek, płyń. Unikat. Unikat. No dobra, to słuchaj, to co, Newbie, tutaj do ciebie kieruję swe słowa. To co, zbieramy te unikaty, no. Skoro uważasz, że jeszcze nie jest za późno, skoro uważasz, że jeszcze nie jest za późno, żeby zacząć zbierać i mieć fajną kolekcję, to co? No to idziemy. Co tu jest? Patrz, jaka miejscóweczka. No dobra, to te unikaty. Wow, jakiś fajny ten mieczyk. Prawem od znaku Yrden? No. <clears throat> Może jakimiś unikatami któregoś razu będziemy walczyć. Jeszcze zobaczymy, jak tam schematy bierzemy. Schematy. <clears throat> A, to ja tam mam iść. Biegłem nie w tą stronę. Nie, spotkaj się z Yennefer, czekajcie, bo... <clears throat> Dobra. Jesteśmy na dobrej drodze. Na dobrej drodze, ja myślałem, że na złej. Dobra. Jedź Urs. Patrzmy.
Ślady bitwy.
<clears throat> Taka stópka malutka, zobaczcie.
Uciekali w stronę jaskiń. Gigant ich ścigał.
No to jak uciekali.
Jeden z nich się potknął, ale pozbierał się, zanim gigant go dopadł. Jeden z nich się potknął, ale pozbierał się, zanim gigant go dopadł.
O, Chelsea Leeds 2-1. O. Patrzmy, gdzie oni spierdzieli.
Kolejny ślad.
No już widać na pierwszy rzut oka, że nie skończyło się to tak, jak się miało skończyć.
Na tyle głęboko, żebym nie rozbił się o skałę na dole.
Przeszedł tędy. Na pewno.
Byłem tu, pewnie, że tu byłem, bo wtedy co szukałem tej stajni, źle przyszedłem, no to... <clears throat> Ej. <clears throat> Jedna bardzo ważna rzecz. Czemu ja nie mam kuszy?
Dzień dobry pani Erynio, czy jak tam pani się zwie. Ja szukam, słuchajcie, oko, weźmiemy, może coś z tego zrobię kiedy? I co tu mamy? Czerwonego mutagenu bardzo potrzebuję. Ludzie, czerwony mutagen. <clears throat> No i co? <clears throat> Gdzie to mnie prowadzi? Chyba to wszedłem, nie? Mając moje szczęście. Bardzo kiczowo. Ale dobra, idziemy. Ja pamiętam dobrze tą miejscówkę, szukałem tutaj kuźni, pamiętacie? Tutaj zawędrowałem i...
Czyste cięcie. Łeb pewnie wystrzelił na sążeń w górę.
No, a my żeśmy, ja przyszedłem tutaj od tamtej góry w dół, bo po prostu szukałem tej kuźni i wszedłem. No ale dobra, no. Ślady krwi, dobrze.
Zasiekli ją. Pewnie we dwóch. Reszta drużyny poszła dalej. Ciekawe, ilu ich zostało. Hjalmar stracił tu sporo ludzi.
Ciekawe, czy Hjalmar się nie stracił. A wcześniej to było pusto, teraz misja jest, to skrypcik odpalony. W każdym razie <coughs> zobaczymy. <coughs> Nic ciekawego, nie będę śmieci zbierał, bez sensu. I trzeba to, że tutaj wtedy zawędrowałem, bo już znam tą miejscówkę, a... Szkoda, szkoda, że tu wcześniej pierdoliłem trochę. Ale pierwszy, nie ostatni raz. Pożeracz, o. Cześć. A tu ten, co wybucha, kurwa. O. To ten, co wybucha. O. Tam był ten, tam była ta kuźnia. A tutaj byłem już.
Podnieść. Pomniejszy kamień. Odwar runy weźmiemy. <clears throat> Tego też nie potrzebuję. Tutaj mamy ten. Żarnie. Szedłem. Żarnia, spiżarnia. No ładne, ładne. To nawet ten olbrzym, znaczy to widzieliśmy wcześniej, no on nie próżnuje chłopak.
Jaka spiżarnia, takie myszy.
Tam coś jest.
Dużo starych tropów. Gigant musiał tędy często chodzić.
Coś mi tutaj stało. Okej. Ale co, tutaj coś trzeba znaleźć. O ja. Reny. Jezu, ile kasy. Patrzcie, będziemy normalnie O! Ile hajsu. Kości. No może niezbyt to, wiecie, takie honorowe, ale <clears throat> coś tutaj trzeba znaleźć, rozumiem. <clears throat> Tak kikowato trochę, nie? Bo to pokazuje wejść. Każe wejść. Do zerkani. A. Oferuje. <clears throat> Tutaj nic nie ma. Co ja tu mam znaleźć, kurde? <clears throat> Odszukaj Hjalmara. Tak mam go szukać? Wejść chyba się... Już byliśmy. Też chyba był. Który mam wejść? Tu się nie da.
Nie no, tutaj chyba mam schodzić, tak? Spróbujmy iść tymi śladami. <clears throat> Bo nie wiem. Tam mi każe szukać, a tam nic nie ma. Ślad się urywa? To jest. Powiem wam szczerze, że pierwszy raz
Muszę znaleźć inną drogę.
ja znajdę tą samą, kurwa. Ludzie, ja tam nie wejdę. Wejdę. Ja tam nie wejdę. Ale nie, tędy idę. Nie. Zawsze, wiecie, idę nie tędy trzeba. A ta gra nie sądziła, że debilem i tędy będzie chciał wchodzić. No nie zjeżdżaj. Tu. <clears throat> Chyba nie tak to miał. No mi się wydaje, że czegoś <clears throat> nie zrobiłem, bo... Aha. Wejście coś? Tu coś jest, dobra. No tak na przełaj trochę. Ja wiem, że ja ciężko mam z tym.
Nawet Aardem tego nie odgruzuję. Zresztą szukam Hjalmara, a nie wyobrażam sobie, żebym mógł się tędy przecisnąć.
Ale może spróbujmy.
To co? No lipa, nie? Tak dziwacznie to ci powiem wam szczerze, wkurzająco. Tak może też trochę, wiecie, pochodziłem nie tędy, co miałem tę mapę, bo <clears throat> to tam wrócić. Pokićkane jest coś, albo mi się, powiem szczerze, zwiesił, kurwa, nie wiem, misja mi się zwiesiła? <clears throat> No bo tak, tędy nie przejdzie. Tamtąd co zaskoczył. Robimy to, wiecie, taktycznie. Tak, wieśkowato. A jakoś się wchodziło kiedyś. Tak się, wiecie, przejdę tutaj. Ale to chyba nic. Zastanawiam się, co tam się spierdzi. To tam jest nie tak, że ja nie mogę tam tego, wiecie, ruszyć. No tu są ślady. Co ty, Marcel, robisz? Ja mam tu jeszcze. <clears throat> Nie. Nie ma, no to tak nic. Marcel, zejdź z tego łóżka. Powiem wam szczerze, że nie mam zielonego pojęcia, o co tu chodzi. I chyba... Dajcie znać w komentarzach, czy wiecie, co tutaj mogło się spierdzielić, bo 20 minut robię jedną misję i nie mogę jej zrobić. Może to wy coś wymyślicie, że kontynuujemy tą misję, no bo zobaczcie, no.
Za Chiny nie mam zielonego pojęcia. Za Chiny co tu się stało? Ja mam tutaj iść. Nie mam zielonego pojęcia. Nie wiem, chyba zakończymy, słuchajcie, tutaj. Dajcie znać, jeżeli ktoś z was ma pomysł, co tu się stało, jak to zrobić. A my po prostu w kolejnym odcinku pójdziemy chyba tym tropem. Ja jeszcze pokombinuję. Jak mi się uda, no to zaczniemy kolejny odcinek od tego, bo nie mam pojęcia. No nie chcę już stąd wracać, chciałbym to kończyć. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!